Cześć, z tej strony Jarek Tomczak. W dzisiejszym materiale chciałbym kontynuować temat związany ze skrzynią półautomatyczną M C P. Jestem wam, jestem Wam bardzo wdzięczny za wszelkie komentarze, udostępnienia, łapki w górę związane z pierwszym filmem dotyczącym półautomatycznych skrzyń biegów. Link do tego filmu znajdziecie w opisie pod tym materiałem oraz w pierwszym komentarzu. Co więcej, jeżeli nie jesteś zainteresowany zakupem auta z półautomatyczną skrzynią, to zachęcam Cię do skorzystania z darmowego dekoderu P S A, który oferujemy dla subskrybentów naszego kanału, oraz do przejrzenia materiałów związanych z wiedzą dotyczącą możliwości sprawdzenia auta przed zakupem, w szczególności sprawdzenia jego przebiegu. Mamy specjalnie przygotowane na tą okazję materiały związane z Citroenami i Peugeotami. Przechodząc do meritum dzisiejszego odcinka, chciałbym Wam przekazać kilka moim zdaniem wartościowych informacji dotyczących możliwości sprawdzenia tej skrzyni przed zakupem w własnym zakresie lub z pomocą jakiegoś serwisu, na co warto zwrócić uwagę. W pierwszej kolejności moim zdaniem najrozsądniejszą opcją jest poproszenie sprzedawcy, który oferuje nam taki samochód, żeby auto było zimne podczas oględzin. Dzięki temu jesteście w stanie zaobserwować, jak samochód zachowuje się w momencie, kiedy nabiera temperatury, ponieważ ta skrzynia, podobnie jak automaty, ma to do siebie, że na zimnym oleju troszeczkę inaczej może pracować. I w momencie, kiedy będziecie kupowali ten samochód na rozgrzanym oleju, to nie, nie wszystkie usterki mogą wyjść. To jest pierwsza kwestia. Kolejna kwestia to jest kilkukrotne ruszenie tym autem do przodu i do tyłu. Może uda mi się to zaprezentować w tym przypadku. Ciekawostka akurat odnośnie skrzyni półautomatycznej w Peugeocie polega na tym, że w momencie, kiedy mamy wrzucony bieg, tak jak tutaj, mam włączony teraz drive, dodaję gazu, samochód rusza. W momencie, kiedy, kiedy stanę i puszczę hamulec, auto do przodu nie pełza, tak jak tra-, tradycyjny hy-, hydrokinetyczny automat, albo jak to się dzieje w D S G.
To jest moim zdaniem taka nowość dla osób, które nigdy nie miały do czynienia z tym typem skrzyni w Peugeocie. Co więcej, wspomniałem właśnie o tym ruszaniu. Moim zdaniem takie ruszanie powinniście wykonać przynajmniej kilkakrotnie, zarówno do przodu, jak i do tyłu. I w momencie, kiedy ruszamy, polecam się skupić i w tym momencie należy obserwować, czy czasami auto nie skacze do przodu, nie wchodzi w jakieś wibracje, co może zwiastować rychłą wymianę zestawu, zestawu sprzęgła lub łożyska oporowego. Najczęściej w momencie, kiedy zdejmujemy skrzynię, mamy dosyć wyklepane z dużym luzem łożysko oporowe, natomiast tarcza sprzęgła też nie jest idealna, podobnie jak docisk. Pytanie, co z dwumasą, także to raczej się wymienia w komplecie, a wiąże się to z dosyć dużym wydatkiem. Co chciałbym tutaj jeszcze podpowiedzieć? Oczywiście jazda próbna, która powinna mieć około dwudziestu do nawet trzydziestu kilometrów w zależności od pory roku i temperatury na zewnątrz, tak żeby auto nam nabrało odpowiedniej temperatury. Jazda takim półautomatem, który jest sprawny, przypomina nam jazdę autem z skrzynią automatyczną. Oczywiście, jeżeli będziemy się czepiać, to zauważymy moment, w którym ta skrzynia mm, zmienia bieg, ponieważ nie mamy tutaj do czynienia z sprzęgłem hydrokinetycznym, tylko z standardowym pojedynczym sprzęgłem. Także robot, który jest sprzężony z skrzynią manualną, na której bazuje ta skrzynia, musi nam wysprzęglić biegi oraz automatem dołożonym do tej skrzyni manualnej wrzucić wyższy lub niższy bieg. Także może uda mi się pokazać w tym materiale, jak to powinno przebiegać w przypadku prawidłowo działającej skrzyni. Ja od siebie dodam, że jeżeli skrzynia jest sprawna, to nie, powin-, nie powinniśmy czuć w momencie zmiany biegów jakichś e, uderzeń. E, Nie ma potrzeby zdejmowania nogi z gazu w momencie, kiedy biegi są e, przerzucane. Co więcej, wszelkiego rodzaju uderzenia mogą zwiastować nam z jednej strony problem z dwumasą i sprzęgłem, ale z drugiej strony może być też problem z samym, samym mechanizmem skrzyni biegów, ponieważ te skrzynie mają to do siebie, że jeżeli nie jest w nich wymieniany olej, To dochodzi do sytuacji, w której dosyć wcześnie, bo nawet poniżej przebiegu stu osiemdziesięciu tysięcy kilometrów dochodzi do zużycia łożysk. To się objawia buczeniem skrzyni, szczególnie na wyższych biegach lub na biegach, na których ta skrzynia była, była najczęściej użytkowana. My spotykaliśmy się z sytuacjami, w których skrzynia buczała na biegu piątym i szóstym. Dodatkowo możecie się spotkać z tym, że będą wyskakiwały biegi, plus na przykład będzie problem z czytaniem prędkości, będzie wyskakiwał komunikat check gearbox. Po podłączeniu Lexi możecie odczytać błędy, które będą Was kierowały na czujnik prędkości zamontowany w skrzyni biegów i będzie to interpretowane w ten sposób, że czujnik nie jest w stanie w pewnym momencie odczytać prędkości. Może być to związane z na przykład zużytymi wałkami znajdującymi się w skrzyni. Także to jest najczęściej związane z tym, że no, nikt wcześniej nie wymieniał oleju w właśnie w tej, w tej półautomatycznej skrzyni biegów. Nie jest to duży koszt. U nas w, w serwisie, w zależności od modelu, jest to koszt od stu pięćdziesięciu do dwustu złotych. Warto sobie zweryfikować yy, przebieg takiego auta, ponieważ z naszego doświadczenia wynika, że najczęściej od przebiegu około stu osiemdziesięciu tysięcy kilometrów występują awarie sprzęgła w tym samochodzie, także mm, w przypadku takiej awarii trzeba się liczyć z wydatkiem nawet trzech tysięcy złotych e, związanych z naprawą takiego auta. Tak jak widzicie, sobie delikatnie tutaj przyspieszam. W momencie, kiedy bym przyspieszał troszeczkę bardziej agresywnie, dynamicznie, to oczywiście można wtedy bardziej wyczuć moment, w którym te biegi się zmieniają, natomiast nie jest to coś, co dyskwalifikowałoby to rozwiązanie techniczne. Ciekawostką jest również fakt, że P S A ostatecznie wycofało się z tego pomysłu i już w trzysta ósemce produkowanej bodajże od dwa tysiące czternastego roku. U mnie na kanale znajdziecie test takiej trzysta ósemki. Występuje w wersji jeden sześć H D I już tra-, tradycyjny automat Aisina, który zastąpił właśnie półautomatyczne skrzynie biegów w P S A. Przygazujemy.
Skrzynia przerzuca, przerzuca bieg po krótkiej chwili. W zasadzie nie ma się tutaj do, do czego doczepić w przypadku tego egzemplarza. Jeżeli traficie na egzemplarz z jakimiś kłopotami technicznymi, to w zasadzie to, co Wam omówiłem, to są najczę-, na-, najczęstsze problemy. Jeżeli auto będzie opisane jako uszkodzone, to może dojść do takiej sytuacji, że przyjedziecie i na przykład biegi się nie będą chciały wrzucić. Może to oznaczać problem z elektronicznym sterownikiem bądź wybierakiem, który jest zainstalowany do tej skrzyni. Jeśli będziecie mieli jakieś pytania, to oczywiście piszcie w komentarzach, postaram się na nie odpowiedzieć. Na ten moment Wam serdecznie dziękuję. Zapraszam do komentowania. Cześć.